Chcę poczuć Twe usta i Twój dotyk. Chcę, żeby moje dłonie były jak narkotyk. Raz tego spróbujesz i będzie ci wciąż mało. Chcę czuć tylko Ciebie, chcę dotknąć Twoje ciało. Całuję delikatnie Twoje wargi i szyję. Czuję ciepło oddechu, dla którego żyję. Chcę zatracić się w Tobie, chcę mieć Cię przy sobie. Chcę z Tobą zwariować, być zawsze przy Tobie. Chcę zatracić się w Tobie, chcę mieć Cię przy sobie. Chcę z Tobą zwariować, być zawsze przy Tobie.
Jestem twym uzależnieniem, jestem twoim narkotykiem. Uzależnię cię westchnieniem, każdym spojrzeniem, dotykiem. Wypełniam twoje myśli, jestem w twojej głowie, jestem dla ciebie wszystkim. Chcesz poczuć mnie przy sobie, mój oddech, gdy będę dyszeć coraz mocniej, a każde me słowo usłyszysz coraz głośniej. I cały świat zmilknie, kiedy będę obok, i wszystko inne zniknie, kiedy będę z tobą i będę ci szeptać, że jesteś dla mnie wszystkim, i zacznę wypełniać wszystkie twoje myśli.
Chcę zatracić się w Tobie, chcę mieć Cię przy sobie. Chcę z Tobą zwariować, być zawsze przy Tobie. Chcę zatracić się w Tobie, chcę mieć Cię przy sobie. Chcę z Tobą zwariować, być zawsze przy Tobie.
Tylko ja i ty, a dookoła cisza, gdy wypełniasz moje sny. Chcę tylko ciebie słyszeć, chcę patrzeć w twoje oczy, gdy będę w sobie czuć ciebie. Chcę szeptać ci do ucha, przyciągając cię do siebie. Chcę czuć twój oddech, kiedy jesteś blisko. Chcę czuć twój zapach, chcę oddać tobie wszystko. Chcę być już na zawsze twoją, tą kochaną i najlepszą. Chcę być twą jedyną, twą ostatnią i twoją pierwszą.
Chcę poczuć Twe usta i Twój dotyk.
Chcę, żeby moje dłonie były jak narkotyk. Raz tego spróbujesz i będzie ci wciąż mało. Chcę czuć tylko ciebie, chcę dotknąć twoje ciało. Całuję delikatnie twoje wargi i szyję. Czuję ciepło oddechu, dla którego żyję. Chcę zatracić się w tobie, chcę mieć cię przy sobie. Chcę z tobą zwariować, być zawsze przy tobie. Chcę zatracić się w tobie, chcę mieć cię przy sobie. Chcę z tobą zwariować, być zawsze przy tobie.